Jesteśmy już?
Coś się dzieje, czekaj, czekaj, czekaj. Wiemy co. Czy to będzie działało w ogóle? Już tak dawno tego nie robiliśmy. Nie wiadomo, czy nas słychać, nie wiadomo, czy nas widać. Nikt nie ogląda. <laughs> Coś nowego.
No jak przez cztery lata nic nie puszczasz, to nic nie ogląda.
Coś nowego. Nie, no nie, chyba dwa lata nie było. No. Dobra, jesteśmy w Ostrowie. Są jacyś widzowie, dwóch pierwszych.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Adam Romański się nazywam, to jest Tomasz Jankowski. Ciągle mamy krawaty. Chcieliśmy jak najszybciej. Czy ktoś nas słyszy, ktoś nas widzi? Może nam wpisać w komentarzach, że nas słychać i widać. Chcieliśmy coś o playoffach Orlen Basket Ligi poopowiadać.
Jest, jest jakaś y, odpowiedź, tak?
Jest? O, są, co, słychać, tak?
Super.
Widać, dobrze. Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo nas, nam miło, dziękujemy za informację. Możecie tam coś pisać, będziemy patrzeć. Będziemy sobie opowiadać o tej pierwszych dwóch meczach w każdej serii. Więc tak, Anwil, Spójnia dwa zero.
King Szczecin.
Nie, dwójka najpierw.
A, Trefl, przepraszam.
Trefl z M K S-em dwa zero, King Szczecin z Legią dwa zero i Stal Ostrów z Śląskiem jeden jeden. To jest na razie sytuacja w ćwierćfinałach Orlen Basket Ligi. No dobrze, to ogólnie najpierw. Tomasz Jankowski, czy coś ciebie zaskoczyło w tej serii? Albo co cię najbardziej zaskoczyło w tych seriach czterech? Co jest dla ciebie największą niespodzianką?
Nie, nic mnie nie zaskoczyło.
Tak? Tak myślałeś, że tak będzie?
No tak sta-, sta-, stawiałem na to, że Anwil bez większych problemów poradzi sobie ze Spójnią. Stawiałem na to, że, że Trefl obroni własny parkiet, choć jak się okazuje dzisiaj przyszło mu to z trudem, tak, tak.
Jednym punktem.
Mówiłem o piątym meczu w Ostrowie Wielkopolskim. Zobaczymy, no po tych dwóch może, może rzeczywiście tak się, tak się zdarzyć. No może jestem zaskoczony, okej, jestem zaskoczony, bo wydawało mi się, że Legia będzie w stanie wyrwać jeden mecz w Szczecinie.
No właśnie, była blisko, prawda?
Dokładnie.
Dobra, to po kolei od, najpierw tym, co tutaj świeżo. Przede wszystkim informacja dla wszystkich, którzy oglądali. Rozmawiałem z Davidem Bremblim po meczu, bo tutaj autografy były, w ogóle taka atmosfera lekka, jakby miał być ostatni mecz sezonu tutaj. To trochę zaskakujące, bo ja myślę, że takich rzeczy się jednak nie robi, ale tu zawodnicy wrócili, kibice autografy.
Okej.
Pesymizm trochę. No David niestety, David uśmiechnięty, David zawsze pozytywny, no ale pokazywał mi kolano, mówi spuchnięte, najprawdopodobniej przyczepy ponad, ponad kolanem, że mówi, że raczej więzadła nienaruszone, ale ból straszny.
Okej.
On był przekonany, jak wylądował, że ktoś go kopnął. I to są najgorsze rzeczy, bo to znaczy, że coś pękło, prawda?
No dokładnie. No właśnie, właśnie.
I on mówi, jak to, to nie było kontaktu? To w ogóle niemożliwe.
Aha.
Ja myślałem, że to było faul taki ostry, że, że dlatego się przewróciłem, a to niestety bez faulu, więc zły znak, zły znak.
A tam bez faulu, no rzeczywiście.
Czyli przyczep to jakiś przyczep mięśnia, czyli gdzieś tutaj czworogłowego może.
E, bardzo ponad, ponad kolanem, tak, ponad kolanem. E, nie będę dawał, żeby pokazać. W każdym razie e, wygląda na to, że może być poważnie. E, Stal już straciła dwóch zawodników, e, pościskała Davida Walkera, żeby to załatać, ale okazało się, że tak naprawdę najbardziej po, trzeba było pozyskać Rodneya Chatmana chyba po dzisiejszym meczu widać, że ten zawodnik razem ze Szkele dał tyle energii zespołowi, że dzisiaj Stal w drugiej połowie była zupełnie inna.
Mhm.
Czy, czy to będzie tak wyglądało jak w tej drugiej połowie dzisiaj, czy tak jak te, przez te trzy połowy pierwsze e, w, wcześniej, Tomek, twoim zdaniem?
No widzi, widzimy, że, że to jest no, trudno oczywiście coś wyrokować, bo wydawałoby się, że tak, tak dobre, mocne, fajnie zbudowane zespoły nie powinno, nie powinny aż tak falować, prawda? Tutaj mieliśmy w, w tej kwestii przecież dwa, dwa różne mecze, można powiedzieć, dwie różne połowy, nawet kwarty między sobą oczywiście się różnią. Wydaje mi się, że Stalówka może odczuć brak Davida, no ale w końcu w tej, w tej drugiej, ale myślę, że znalazła, znalazła pomysł, znalazła odpowiedź. Przez większość sezonu przecież Śląsk miał problemy w ataku i one nie wynikały z niczego, one wynikały właśnie z tego, że nie ma we Wrocławiu zawodników typowo, no takich jak Aigars Šķēle na przykład, prawda, który jest w stanie rozrzucić jedenaście piętnaście asyst i, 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 i wszystkich zawodników zaprosić do gry. Pod, przy tym nacisku, o którym mówiliśmy, że spodziewaliśmy się tego nacisku, od samego początku do samego końca tu się nic nie zmieniło, to była największa jakby różnica pomiędzy pierwszym i drugim spotkaniem.
Od początku, prawda?
Jednak widać te, te, te problemy z rozegraniem Śląska.
E, tak, tutaj pytacie, czy wymuszona zmiana obrony nas na Śląsku miała dobro, do, wpłynęła pozytywnie na Stal. Ja nie wiążę tej straty Bremblego z tym, e, e, że Stal zmieniła obronę. Ja myślę, że ta zmiana obrony była jakąś tam opcją, którą w końcu oni sięgnęli i myślę, że to nie dlatego, że David odniósł kontuzję, prawda?
Nie no, David też siedział przecież mocno na, na, na tych kozłujących.
Tak, tak. Ale tam były podwojenia, wychodził Sulima, wychodził Djurisic i to bardzo zmęczyło w końcu Śląsk Wrocław.
No, dokładnie.
Ja myślę, że to, co mówisz o ataku Śląska, oni byli na dwunastym miejscu w lidze w ataku i tego ataku po prostu brakuje.
Mhm.
A co ciekawe, myślę, że też trener Rajkowicz będzie tego to analizował, no tych ludzi, którzy mu kreowali atak, czyli na przykład Nuneza, to w ogóle w drugiej połowie prawie nie miał na boisku. To było bardzo dziwne, prawda?
Bardzo się Tak, dwadzieścia sześć minut niby zagrał Dominikańczyk, ale wydawało się, że w tych takich bardzo ważnych momentach, to, tak jak powiedziałeś, no nieraz była ta piątka i zaczy-, można by się zacząć zastanawiać, no ten zawodnik nie, ale przecież on nie trafia, ten to on słabo gra i tak dalej, i tak dalej. Żadnej zbiórki w ataku też nie miał, czy punktów z ponowienia nie miał dzisiaj Śląsk, prawda? Tych zbiórek było kilka. Także było wie-, wiele elementów, gdzie, gdzie Stalówka jak gdyby odnalazła swój rytm i, i poprowadziła świetnie tą drugą połowę.
Ja zwracam uwagę tylko na to, że w tym sezonie yy, To moim zdaniem jest jakiś błąd w systemie i to się nie powtórzy, bo my byliśmy dumni z tego w odróżnieniu od siatkówki, że nasze play-offy w Orlen Basket Lidze są takie ekspresowe, prawda? I mam zasada rytmu, jak gramy dwa razy u siebie z rzędu, to jest jeden dzień przerwy, jak zmiana gospodarza, to dwa dni przerwy i tak jedziemy przez całe play-offy i to ma swój rytm.
Mhm.
Wiesz, jak przygotować zespół, wiesz, ile masz czasu, ile czasu na regenerację, na podróże i tak dalej.
Marek, see you.
O, see you, see you.
Thank you. See you.
Marek Klassen przyszedł się pożegnać. Bardzo miło. I chodzi na dwóch nogach, czyli nie jest aż tak zmęczony. Yy, wracając do myśli, natomiast w tym sezonie te ćwierćfinały są bardzo rozrzedzone, a dodatkowo przez to, że wrocławianie nie mają yy, hali, to te następne mecze będą w czwartek, w niedzielę i ewentualnie piątek w środę. Więc Stal, nawet jeżeli się kurczy im rotacja, jeżeli to będzie już tylko ośmiu zawodników czy siedmiu, to oni nadal mają ten jeden ekstra dzień, żeby dojść do siebie i to może mieć znaczenie dla tej serii.
Mhm, mhm. To prawda.
E, oczywiście nikt z Ostrowa tego nie planował, tak? Oni też chcieli mieć szeroki skład, ale akurat tak się składa, że ta seria będzie najbardziej rozrzedzona i to może mieć duże znaczenie.
Oczywiście, oczywiście.
Co twoim zdaniem się wydarzy w dwóch meczach we Wrocławiu? Bo wiemy, że będą dwa.
E, no tak, no, Śląsk, tak myślę, tutaj Rajkowicz, i o tym też mówił Daniel Gołębiowski, że będziemy przygotowani na tą agresywną obronę, ale ja tak sobie myślę, że przygotowanie, na czym ono ma polegać? No, no nie wiem, na, na tym, żeby posiąść taką wiedzę, to oni już wiedzą, oni już wiedzą, mają tą wiedzę, że, że mają problem z tym rozegraniem.
Ale wiesz, jak to jest, przepraszam Tomek, wiesz, to musi być wyjście wysokiego gracza, który, który musi, po, musi być, znaczy nie, niekoniecznie, jeżeli dwóch podwaja, no to ten wysoki musi być w odpowiednim miejscu, żeby mu podać piłkę, żeby on wiedział, gdzie rozrzucić i tego się moim zdaniem w przerwie między kwartami nie da załatwić.
No o tym chciałem powiedzieć, tak jest. Postawić zasłonę. Nie. A, okej.
Natomiast da się to, znowu mówimy, trzy dni przerwy, da się to poćwiczyć na hali i myślę, że Śląsk będzie na to gotowy, więc następne pomysły będą miały znaczenie.
Dwa dni, trzy dni, tak jest. Tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
Z tymi najbardziej doświadczonymi trenerami w play-offach, jak rozmawiamy, to oni mówią, drugi mecz jest bardzo ważny, ale trzeci będzie najważniejszy, a czwarty to już w ogóle otwiera drzwi i będą tak coraz to nowe rzeczy.
<laughs>
Wiemy, że Andrzej Urban jest takim trenerem. Wracamy do ciebie.
Tak, tak, no to, to są oczywiście, to są, tak jak powiedziałeś, szkoleniowcy, którzy są, mają pełne głowy pomysłów i tak jak powiedziałeś, yy, ucieczka z, z tą piłką przy podwojeniach. Nie zawsze są te podwojenia, nieraz jest indywidualny, bardzo mocny, mocny nacisk, ale to wtedy tak jak kolejny po-, pomysł, przyjście wysokiego zawodnika, nawet na połowie można postawić zasłonę, żeby się jakby uwolnić, prawda, od tego obrońcy, zaatakować szybciej. No i lepsza defensywa, która, y, która napędza każdy zespół. Mam, mówię tutaj o...
Właśnie, bo my mówimy tak, Śląsk grał super w ataku, prawda?
Tak.
Stal grała super w ataku w trzeciej, czwartej kwarcie, ale to napra- tak naprawdę nie w ataku. Oni grali w obronie dobrze, dzięki temu mieli e, swobodę grania w szybkim ataku i, i też tą, ten mental taki, że wybroniliśmy, więc teraz im e, damy punkty.
No, ostroganie, tak, tak, dokładnie. Mhm.
Jak obstawiasz? To będą cztery mecze, pięć meczów i kto wygra?
Pięć, pięć. Ja, ja, ja tak, tak, obstawiam, że, wra- że wracamy tutaj i Stalówka na tyle urośnie po, po ewentualnym jednym zwycięstwie we Wrocławiu, że no nie wypuści tego tutaj.
Pięć. Wracamy tu. No ja obstawiałem trzy zero, więc już przegrałem dla Stali w tej rywalizacji.
Dla kogo? O!
Natomiast Śląsk naprawdę zaimponował. Śląsk naprawdę ma dużo dobrego przygotowania atutów. Natomiast no, pytanie jest właśnie, czy jeszcze dołoży tą kolejną warstwę. Tak? Dla mnie to jest zagadka. Bardziej wierzę w te kolejne warstwy w Stali, bo oni znaleźli swoją tożsamość. Nie zdziwi mnie dwa zero dla Stali w, we Wrocławiu, ale nie zdziwi też dwa zero dla Śląska. Także to jest naprawdę wyrównana rywalizacja. Ja myślę, że ja stawiam na trzy jeden dla Stali. Także zobaczymy, czy, czy ten typ nie jest zbyt odważny we Wrocławiu.
Hala, hala stulecia oczywiście, prawda, kibice i to wszystko.
A ja nie wiem, czy hala stulecia, a nie w Orbicie?
Nie? Orbita? A to nie wiem.
Kurczę, ja też nie wiem.
Okej.
Dzisiaj rozmawialiśmy tutaj przez chwilę z panem Grzegorzem Schetyną, ale on mówił chyba, że w stulecia.
Nie do...
A wy wiecie, czy na stulecia, czy w Orbicie jest? No, do was mówię. Yy, bo my, prawdę mówiąc, no jesteśmy ciągle w biegu, to ja prawdę mówiąc nie wiem, gdzie, gdzie te mecze będą grane.
No ja też. Ale pojedziemy tam, gdzie będzie trzeba.
Pojedziemy tam, gdzie będzie trzeba, ale dopiero na czwarty mecz. Orbita ktoś napisał, więc chyba yy, yy, do Orbicie.
Jednak. No to szkoda, to szkoda.
Dobra. Dlaczego wszystkie mecze nie są transmitowane na antenie Polsatu? No bo jeszcze na to za wcześnie, też mówiliście coś o godzinach meczów, to Liga rządzi tymi godzinami tych drugich meczów, które nie są rozgrywane na naszej antenie, ale to tak jest planowane, że z urzędu mamy grać o dwudziestej w telewizji, o osiemnastej te mecze nietelewizyjne. Natomiast tam musiały być wyjątki, no bo mamy co prawda dużo anten w Polsacie, ale nie wszystkie są wolne. Także to tłumaczę, więc niektóre mecze są w innych godzinach. Ale tu będą trzaskać. No ale dobra, miejmy nadzieję, że nas nadal e, słychać. E, natomiast co do wszystkich meczów na antenie, no to myślę, że to jeszcze przed nami. No na razie myślę, że i tak mamy dużo, bo mamy dziesięć zaplanowanych w transmisji w ćwierćfinale, a potem już od półfinału pokazujemy wszystko. No dobra, to jeszcze porozmawiajmy, o, bo więcej wiemy teraz po drugich meczach o tych rywalizacjach, które byliśmy. Dobra, o sędziowaniu, to ja powiem tak. Sędziowanie do współczesnej koszykówki, bo tu pytacie sędziowie, sędziowie, sędziowie. Wydaje mi się, że było słabe wczoraj we Włocławku sędziowanie. Powtórki nam to pokazały. Ale sędziowanie koszykówki w tego typu lidze jak nasza i w tego typu playoffie jest niebywale trudne. To trzeba powiedzieć. Widzimy, co się dzieje w Eurolidze. Tam się biją po meczach, tam się są awantury. Trener dostał ile? pięćdziesiąt tysięcy euro kary, Ataman dostał za swoje wypowiedzi. Więc to, co my tu mamy, to i tak jest naprawdę mało. Nie chodzi o to, żeby usprawiedliwiać, tylko żeby docenić tych ludzi, którzy tutaj muszą te, te, te prace wykonywać. Ale liczymy na to, że tych błędów będzie jednak troszeczkę mniej i że ci sędziowie, którzy no, popełniają ich więcej, po prostu będą sędziowali mniej, no to jest normalne, prawda?
No, tak powinno być chyba, prawda?
Ci odpadną, cztery drużyny odpadną, paru sędziów też może odpaść, natomiast musimy powiedzieć, że nasi sędziowie dalej sędziują w Eurolidze, kiedy są play-offy.
Tak, tak.
Nasz sędzia, który akurat wczoraj sędziował w Włocławku, jest kandydatem na Igrzyska Olimpijskie, więc no, ktoś się na tym zna, no naprawdę nie pchają do góry nieudaczników, więc liczymy na to, że po prostu będzie jeszcze lepiej. Ćwierćfinał jest dopiero. Poczekajmy, żeby to się wszystko rozpadło. Rozczarowujące były niektóre decyzje sędziów, ale no też mamy więcej transmisji i więcej kamer y, takich, które tam zaglądają bardzo głęboko, więc to też jest bardziej eksponowane. Coś o sędziowaniu?
Wszystko powiedziałeś, ja podpisuję się pod tym, rzeczywiście fajnie by było, żeby, żeby wybrani zostali sędziowie, no rzeczywiście najlepsi na te najważniejsze mecze. Trzy pary oczu i kamery również, i powtórki, no to powinno wystarczyć do tego, żeby tych błędów było mniej.
Tak. Na pewno chcemy, żeby od przyszłego sezonu Łukasz Koszarek, prezes P L K, postawił na challenge euroligowy, czyli żeby było więcej możliwości sprawdzenia, bo często trenerzy jednak nie chcą w pierwszej kwarcie sprawdzać autu, bo wiedzą, że to jest ostatni ich challenge, tak?
No tak, tak.
A w Eurolidze są dwa challenge i jak wygrywa się, to się pozostawia ten challenge i tu myślę, że to powinno pozostać i wtedy tego wideo takiego przy kontrowersyjnych sytuacjach byśmy widzieli więcej.
Fajnie, to jest super pomysł.
To o sędziowaniu. Anwil kontra Spójnia. Tomek, to ja może najpierw powiem. Ja jestem rozczarowany tym, co zrobiła Spójnia. Myślałem, że będzie więcej walki. Myślałem, że oni mają ten firepower, tą siłę jednak mocniejszą, że mają też szerokie składy, ale jednak wygląda na to, że jakość jest słabsza od Anwilu, ale ja bym powiedział, że to jest przede wszystkim wina, wina Anwilu Włocławek, dlatego że Anwil naprawdę jest przygotowany. Wiedzieliśmy, Frasunkiewicz, że tak będzie prowadził to wszystko, różne sztuczki będzie stosował, żeby oni wyszli na najważniejsze mecze, czyli na play-offy przygotowani. Tak samo przecież grali w FIBA Europe Cup w zeszłym roku, na lepsze mecze były w decydujących momentach. Anwil jest po prostu zbyt mocny. Ja bym nie obwiniał P G E Spójni Stargard za to, że ona gra słabo, bo ona nie gra słabo, ona po prostu jest za słaba w stosunku do Anwilu Włocławek.
Nie ma o co. Mm.
Ktoś musiał na ten Anwil wpaść i to była Spójnia, zadecydował rzut, jak on się nazywał? Mata Colmana w meczu Dziki Spójnia, no bo inaczej Spójnia by grała ze Stalą, a Śląsk byłby siódmy, a M K S byłby ósmy i byśmy mieli zupełnie inne pary.
A, okej, no tak, no dokładnie. Tak.
No niestety, Matt Coleman trafił i taka jest sytuacja. Czy Spójnia ma szansę w Stargardzie?
To nie, to nie zmienia, to nie, to nie zmienia faktu, że rzeczywiście cały czas ta liga tak fajnie się układała, że mieliśmy dwanaście właściwie zespołów zainteresowanych playoffami, prawda? I to było, to było fajne, ale jednak ta pierwsza szóstka, jak to, jak, jak nazw, tak, jest mocnych, a reszcie troszeczkę brakuje i o ile Spójnia fajnie prowadzona przez, przez Sebastiana Machowskiego obroną stoi, można powiedzieć, no to brakuje tutaj rzeczywiście takich umiejętności ofensywnych, bardziej ofensywnych zawodników też, jednak fizyczność też jest ważna, malutki Brown tam się nie dostaje, nieraz Daniels też bije głową w mur, fajnie zagrał Gordon w pierwszym meczu, ale później już troszeczkę go zabrakło, niewykorzystany Simons według mnie i tak dalej, i tak dalej.
Sześć jest mocnych, prawda?
Także te, tych, tych, tych sytuacji się mnoży. No ja, jest oczywiście u siebie w stanie wygrać. Tam są przecież te obręcze sławne, o których wspominał.
A, na których się nie trafia.
No więc właśnie, więc nie wiem, kto ma teraz nie trafiać, no.
No, no Anwil będzie nie trafiał, no to co, co to może oznaczać?
No właśnie, będzie nie trafiać. No ale Anwil, Anwil właśnie, ten, ten szeroki skład, głębia składu, tak zbudowany zespół ma więcej możliwości niż tylko rzuty trzy, trzypunktowe. E, Spójnia może wygrać, ale liczę, że Anwil zakończy trzy zero.
trzy zero.
Tak.
A ja powiem, że ja myślę, że tam może się otrzeć nawet o dwa dwa, bo ja wiem, że w Stargardzie jest gorąco.
No jest, jest.
Ostatnio, <laughs> ostatnio nawet nas, znaczy mnie tam ktoś próbował zaczepiać. Pozdrawiam bardzo serdecznie i jakiekolwiek, cokolwiek źle powiemy o P G E Spójni Stargard, to natychmiast jesteśmy chwytani za szyję.
Ale nie, potem Krzysiu przecież Koziorowicz przyszedł i wszystko ładnie tam
No bo Krzysztof Koziorowicz nad wszystkim panuje oczywiście.
panuje.
Ale dobrze, bez żartów. Ja jeszcze raz powtórzę to, co już mówiłem i w transmisji, i mówiliśmy to w StudioBasket też wcześniej. Spójnia ma taką umiejętność, że potrafi zatrzymać atak rywala trzy, cztery, pięć razy z rzędu i trafić trójkę po drugiej stronie boiska albo pobiec. W związku z tym ona cały czas, yy, może to trochę też umniejsza jej, ale to, ale to jest taki zespół, który ma mniejszy budżet niż Anwil, więc można tak powiedzieć. Oni się trzymają za nogę tego Anwilu, trzymają się i w końcu czasami ten Anwil w dół mogą ściągnąć, wygrać jeden, dwa mecze.
Buta mogą ściągnąć.
Tak, tak, bo, bo to jest ich styl po prostu. I oni na, w, tej, w tym Stargardzie, przy tych obręczach nieprzyjaznych i tak dalej, e, tak, przy przyjaznych kibicach, e, myślę, że są duże szanse na pięć meczów w tej serii, a, a co najmniej jedno zwycięstwo w tym trzecim meczu będzie ciekawe.
Mm. Przy przyjaznych kibicach.
Co do, tutaj na chwilę przerwę, Chatman, czy, do, czy słusznie dostał dwa techniczne, ale jak najbardziej, no bo przede wszystkim w czasie akcji już brykał do sędziego, no więc to musiało się skończyć technicznym, a po, po technicznym jeszcze chodził za sędzią Trawickim, no to, no to
Tak. Nie, nie, nie. Nie chodzimy za sędzią Trawickim.
scouting sędziów, do panów koszykarzy teraz mówimy, jest tak samo ważny jak scouting przeciwnika.
Zawodników, tak.
Jak scouting przeciwnika. Trzeba wiedzieć, z kim się bryka. To, to jest jasne. Więc ja stawiam dwa dwa w rywalizacji Anwil Spójnia.
O!
Tak, trzeba być trochę oryginalnym, bo za du- też było dużo gwizdków przeciwko Spójni, takich, że nie trzeba Anwilowi pomagać.
A było, było. Nie trzeba Anwilowi pomagać, dokładnie.
Tak wyszło i myślę, że to też pokazuje, że w tej rywalizacji tam może być bardziej gorąco. A natomiast nie mówimy prawie o Anwilu, dlatego że Anwil moim zdaniem zagrał niemal perfekcyjnie dwa razy. Tak? Znaczy to było naprawdę dobrze wykonane, dobrze zrobione.
Bardzo dużo dobrej, jakościowej koszykówki. Zobaczymy, czy utrzymają to w Stargardzie.
Tak jest.
Zgadza się? Dobra. Co jeszcze? A, może jakieś takie dajcie te, te kciuki, nie? Ja już zapomniałem, jak się to obsługuje. To w ogóle inaczej wygląda teraz niż kiedyś, nie?
Ale oni nas widzą i słyszą, tak? Cały czas?
Tak? No tak. No miejmy nadzieję, słyszycie nas i widzicie?
My też się widzimy.
Dajcie, dajcie trochę tych, że tak. Będziemy, jak będziemy razem, bo nie zawsze będziemy razem w playoffie, to coś tam będziemy się, będziemy się spotykać z wami na żywo, na szybko.
To będziemy nagrywać, tak, tak, oczywiście. Pewnie.
Takie dwadzieścia dwadzieścia pięć minut myślę, że się, że się uda. A teraz jeszcze o tych dwóch pozostałych parach. No nie widzieliśmy dzisiaj meczu Trefla z M K S-em, no ale y, są nadzieje, że jednak M K S może, bo w tym pierwszym meczu to, to było bardzo słabo, prawda?
Trefla? Jednym okiem, no.
I y, byliśmy trochę zdziwieni, bo, bo też miałem taką dyskusję z y, trenerami Anwilu wczoraj gdzieś tam przez chwilę, że w zasadzie y, za co możemy podziwiać M K S Dąbrowa Górnicza, no to no po prostu za jedno tylko, że oni weszli na siódme miejsce, mając taki zespół, taki budżet, taką, taki klub też, bo, bo wiemy, że tam kibiców bardzo trudno jest ciągle zorganizować, żeby tą piękną halę.
Mm. Ale już jest coraz lepiej chyba.
Tak, tak. No i, i to już jest coś, ale czy mogą zrobić coś więcej z Treflem? No okazało się dzisiaj, że byli bardzo blisko na wyjeździe. Czy tam będzie trzy zero? Tomek, trochę w ciemno mówimy, może wy nam więcej powiecie na temat tego, co się działo w Sopocie, ale czy ten styl, czy ten najlepszy atak ligi, no bo to jest najlepszy atak ligi, oni nadal zdobywają, zdobywali po dziewięćdziesiąt pięć punktów średnio na mecz. Może jeszcze u siebie wygrać mecz.
Może, ja, ja, ja na to liczę, bo y, to, trochę, trochę przez to, że y, y, ten hiszpański styl narzucony przez Balibre bardzo mi się podoba. Jestem, jestem fanem takiego grania. Oczywiście to jest też spowodowane jakimiś ograniczeniami budżetowymi, że w ten sposób został ten zespół złożony ze strzelców, z, tam nie ma wysokich, mocnych, silnych zawodników podkoszowych. Carvacho sobie też przecież biega, też rzuca, świetnie współpracuje z Personsem. I, i, i to jest taki nowy powiew świeżości, jestem, jestem za tym. Tym, tym bardziej, że właśnie uśmiechnęło się trochę, myślę też szczęście, oni też pomogli szczęściu i, i, i widzimy ich w play-offach. Natomiast może być taka też sytuacja, bo to jest po, po, podobny jakby rozkład sił, tak? Anwil, Spójnia, Trefl, M K S, w Treflu jest, jest to poukładane, mocne na defensywie, ale przecież chyba szesnaście czy siedemnaście trójek trafili, prawda, Sopocianie w pierwszym meczu.
Ale w pierwszym meczu, bo w drugim już nie.
Tak, tak, tak. Ja mówię, mówię o tym, że, że to jest świetnie wszystko zbilansowane i, e, i tej fizyczności jest dużo więcej, tak? Van Vliet, e, Groselle pod koszem przede wszystkim, czy, czy Mikołaj Witliński, ale liczę na to, że ta lekka kawaleria właśnie e, już bez, bez jakichś stresów niepotrzebnych, bez, bez presji, bo przecież nie ma tak, takiej e, przed własną publicznością, zrobi jeszcze niespodziankę.
Tak? To będzie trzy zero?
trzy jeden.
trzy jeden, czyli czwarty mecz Trefl wygra w Dąbrowie Górniczej.
Tak.
Okej, tam będziemy z naszą transmisją kiedy? W piątek. W piątek będziemy z naszą transmisją w Dąbrowie Górniczej. Ja bym chciał, żeby M K S wygrał, bo, no bo należy im się, tak? Za ten sezon, żeby to pozostało takie, żeby wybrzmiało, żeby wygrał dwa razy, jeszcze bardziej bym chciał, ale myślę, że będzie trzy zero dla Trefla Sopot, bo to jest za mocna drużyna i tym razem chyba będzie wpadało, takie mam wrażenie w tym meczu trzecim.
Mm.
No i została nam para ostatnia, która miała być najciekawsza. Też wczorajszy mecz dopiero sobie zostawimy do obejrzenia przed, na świeżo przed trzecim meczem, bo to będzie nasza transmisja w czwartek.
Trzecim.
Natomiast <laughs> ho, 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 no musi się ciężko czuć Marek Popiołek po tych dwóch meczach, prawda, bo prowadzili tam wyliczenia, widzieliśmy, że King prowadził w jednym meczu minutę dwadzieścia, a w drugim minutę czterdzieści. I dwa mecze wygrał, prowadzi dwa zero, jest o krok od wyeliminowania Legii Warszawa. Co o tym myślimy?
Nie spodziewałem się tego. Wydawało się, ta końcówka sezonu zasadniczego była tak rewelacyjna, tak kapitalna dla Legii. Zbudowani byli niesamowicie. Mieliśmy przecież szansę też rozmawiać z liderami, czy, czy ja, z, rozmawiając z Christianem Vitalem. On był tak naładowany, tak pewny siebie i dalej jest, okazuje, no dokładnie.
No teraz jest naładowany. Ja myślę, że on teraz nie śpi jeszcze, tylko, tylko rzuca.
No to niech rzuca, bo, bo, bo to rzucanie było w jego, w jego wykonaniu bardzo słabe w tych dwóch spotkaniach i tutaj niewątpliwie e, potrzeb, potrzebni są liderzy Legii, którzy w końcówkach, w trudnych momentach wezmą piłkę i trafią do kosza. Tak jak to było w meczu rundy zasadniczej w Szczecinie, kiedy to Jackson zakończył mecz.
No nie no, zakończył Woodson, który zero przecinek trzy sekundy po zakończeniu syreny trafił do kosza, więc to się nie liczyło.
No, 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 no ale tak.
Ja bym powiedział tak. Ja przewidywałem w tej serii, że King będzie grał tak jak z Anwilem, kiedy Anwil był taki rok temu po wygraniu FIBA Europe Cup, taki świeży, piękny, wspaniały. I tam się skończyło trzy dwa dla Kinga, a w ostatnim meczu było bardzo, bardzo jednostronnie, bo tam chyba trzydziestoma punktami wygrało.
piętnaście, trzydzieści nawet, dwadzieścia. Okej, okay, no tak, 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 tak.
Może no, były takie momenty, że było trzydzieści. Mi się wydawało, że ta seria może wyglądać podobnie, bo, bo Legia właśnie no, w ten sposób wygląda jak Anwil. No, była taka piękna, ładna, ale niestety przewraca się pod presją.
No tak.
Zabrakło. W pierwszym meczu Cowels dał się wyfaulować, Vital ciągle się nie odpalił.
O tak.
Brakuje tam tej egzekucji w końcówkach. Natomiast to nie zmienia faktu, że w Warszawie może być równie dobrze dwa zero, prawda, dla, dla Legii. Oni odpalą pierwsze rzuty, oni odpalą pierwsze akcje i będzie, będzie naprawdę bardzo trudno Kingowi, który chyba nie jest tak dobry jak rok temu. Ja mam wrażenie, że on nie jest tak dobry jak rok temu. Jak ci się wydaje?
No sporo, sporo zmian zaszło. Oczywiście pięciu zawodników zostało z tego mistrzowskiego składu, ale ja, ja znaczy biorąc pod uwagę, że każdy sezon jest inny, okej, ty powiedziałeś, że lepszy, słabszy, no zobaczymy, jak obronią tytuł, to się okaże, że że niczego tam nie brakuje, prawda? A są blisko tego półfinału. Rozumiem w stu procentach Witala, bo on też na konferencji prasowej mówił, nie no, ja muszę wrócić do sali, gdzie są kibice. I
Nie, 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 ale powiedział, że, że czeka na, w Warszawie na atmos- że będzie wreszcie atmosfera play-offu.
atmosferę. Prawdziwa atmosfera play-offu.
No dobra, dobra.
No.
A nie będzie, nie jest tak przypadkiem, że tam w Szczecinie było więcej kibiców niż się zmieści na Legii? A?
No nie wiem ile było, to by trzeba było sprawdzić.
No właśnie, dzisiaj, wczoraj by trzeba było sprawdzić, ale w Legii to tam tysiąc osiemset chyba, to nie było tysiąc osiemset na tej dużej hali wczoraj?
Mo, może było, ale to wiemy, że chodzi o kubaturę również sali, prawda?
No.
I z tego co pamiętam, to, to szczecińscy kibice też w zeszłym sezonie pojawili się właściwie tłumnie dopiero na finałach.
Na finale, tak jest.
E, więc ja rozumiem Krystiana Witala. Myślę, że sala na Bemowie, tym bardziej, że jest niewielka, będzie zapełniona i będzie bardzo głośno i gorąco.
I tam będziemy w czwartek. Tam będziemy w czwartek.
I w sobotę może. Czy w niedzielę?
Yy, ja obstawiam, że będziemy tylko w czwartek.
Nie w sobotę. O, o, <laughs> okej. Dobra.
Tak, stawiałem trzy jeden dla Kinga. Przyznaję szczerze, że po manipulacji trochę, bo wszyscy stawiali trzy dwa dla Kinga, więc ja postawiłem trzy jeden dla Kinga, wiedząc jak inni typują. Tylko trzy dwa dla Legii typował, kto to typował trzy dwa dla Legii? Łukasz Wiśniewski. Łukasz Wiśniewski. Yy, I teraz stawiam trzy zero dla Kinga, bo myślę, że, yy, że Szczecinianie urośli i oni...
A, czyli, czyli zmieniasz swoje...
Znaczy nie, no rozmawiamy o dwóch następnych meczach. Wydaje mi się, że trzeci mecz zakończy rywalizację.
A, okej.
A tobie jak się wydaje, Tomku?
Okay. A ja będę się trzymał swoich predykcji i liczę na piąty mecz w Szczecinie.
A, no to dobrze, niech tak będzie w takim razie. No dobrze, słuchajcie, teraz jest Polsat Sport jeden, Polsat Sport dwa i Polsat Sport trzy i na tych kanałach nas należy szukać w czwartek i w piątek. Ja nie pamiętam, o której godzinie są te mecze, pamiętasz?
Późno jakoś.
Kurczę, nie przygotowałem się, przepraszam was bardzo, a sprawdziłbym na telefonie, ale to jest telefon.
Dwudziesta.
To jest telefon. Więc może daj, znaczy sprawdź na P L K kropka P L, o której, bo żebyśmy państwa zaprosili, bo w końcu po to jesteśmy, żeby, żeby państwu ułatwiać, żeby nie trzeba było sprawdzić, tak?
Chcesz sprawdzić? To weź, bo ty masz okulary, bo ja nie mam okularów.
No tak, no ale w okularach widzę gorzej. Eee, więc tak, e, dziewiątego maja o dwudziestej Polsat Sport trzy Legia i dziesiątego maja o siedemnastej trzydzieści Polsat Sport trzy M K S Dąbrowa Górnicza, czyli w piątek gramy nieco wcześniej, o siedemnastej trzydzieści na Polsacie Sport trzy, czyli dawnym Polsacie Sport News.
A, okej.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Będzie można nas obejrzeć i także, a te już tego kanału już nie znajdę, we wtorek o, o dwudziestej Panathinaikos Monaco, Panathinaikos Maccabi, w środę o dziewiętnastej Monaco Fenerbahce i o dwudziestej pierwszej Barcelona Olympiakos.
Mecze piąte?
To mecze piąte Euroligi o Final Four.
Wow.
Mega koszykówka, także co tam się będzie działo. Także wtorek, środa, mamy czwartek, piątek zaplanowany i na pewno niedziela.
Najprawdopodobniej będziemy we Wrocławiu, bo tam, bo tu jest jeden jeden, więc będzie na pewno czwarty mecz. Dobra, sto trzydzieści siedem osób nas ogląda na żywo, sto trzydzieści dziewięć nawet.
Super.
Dobrze, że się zgłaszacie. Dajcie nam, jeżeli podobało się, te pół godziny. Wrócimy do tego gadania na pewno w tym sezonie częściej. Będą też typy na półfinały, bo skoro tak świetnie typujemy, że nam nic nie wychodzi, to, to będzie dobrze. Mario Bros pozdrawia z Włocławka.
O, panie Andrzeju, dziękuję za serniczek.
Panie Andrzeju.
Jeszcze zostawiłem sobie na kolację, bo teraz już późno, ale dziabnę jeszcze.
Ja też bardzo lubię sernik, a nie dostałem, a kolega Jankowski się nie dzieli.
Ja się podzielę chętnie. Nie, przepraszam, zostawiłem to kawałek dla ciebie.
Dziękujemy bardzo.
Super.
Zapraszamy Was na koszykówkę w Polsacie Sport jeden, dwa lub trzy.
Dobrej nocy.
Do zobaczenia. Teraz się będziemy szukać, jak się to wyłącza. Gdzie to? Tu chyba. Dobranoc.